Przy zamkniętych drzwiach nie słychać, czy jest w środku. Nawet Bonita jest niezwykle cicha.
Javier, jeśli to żart, to bardzo kiepsko ci wychodzi.
Jawi!
Może jeśli do niego napiszę? Javier, jesteśmy na zewnątrz, otwórz. Brian i ja bardzo się martwimy.
Nawet nie widział twojej wiadomości. Twoje serce zamiera, gdy wyobrażasz sobie najgorsze scenariusze. Pójdź do pani Smith, zadzwoń na 911.
Pani Smith, musimy mieć zapasowy klucz.
Zbiegasz na dół i dzwonisz do jej drzwi.
Pani Smith, to nagły wypadek.
Dzwonisz ponownie do drzwi i przypominasz sobie, że wyszła na spotkanie fanklubu Ellen.
Brian, zadzwoń pod 911. Trzymaj się, Javier.
Wkrótce przybywa policja, a wraz z nimi ratownicy medyczni. Które to mieszkanie?
Proszę za mną.
Prowadzisz policjantkę do mieszkania Javiera. W porządku, zostań z tyłu, wyważę drzwi. Mam nadzieję, że nic mu nie jest.
Teraz też mam taką nadzieję.
1, 2, 3 i... Policjantka jednym zamachem wyważa drzwi i wchodzi do mieszkania. Idziesz za nią i widzisz Javiera leżącego na kanapie.
Javier?
Twój strach bierze górę, a adrenalina przyjmuje nad tobą kontrolę. Przepychasz się przez ratownika medycznego. Panienko, pozwól ratownikom wykonywać swoją pracę. Z łazienki słychać skomlenie. Zdajesz sobie sprawę, że to Bonita. Po otwarciu drzwi szczeka i podbiega do boku Javiera. Uf, uf! Javier budzi się zdezorientowany i przestraszony. Co wy robicie w moim domu? Javier zauważa glinę i natychmiast blednie. Nic nie zrobiłem, przysięgam, że byłem...
Javier, ty idioto!
Wpadasz w jego ramiona i obejmujesz go, gdy emocje przejmują nad tobą kontrolę.
Tak bardzo się o ciebie martwiliśmy. Dlaczego nie reagowałeś na dzwonek do drzwi ani telefony?
Och, chyba spałem, nic nie słyszałem. Twardy sen, co?
Brian i ja bardzo się martwiliśmy.
Czy to dlatego zadzwoniliście po policję? Musieliśmy. Przestraszyłeś nas wszystkich. Brian podchodzi do niego płacząc. Javier przytula go i pociesza. Przepraszam was za to. Wydaje mi się, że czekoladki z rumem o 3 rano to nie był najlepszy pomysł. Mhm.
Bardzo panią przepraszam, nie wiedziałam, co mam robić.
Ech, w porządku.
Dziękuję.
Policjantka i sanitariusze opuszczają mieszkanie. Wycierasz łzy i zauważasz coś lub brak tej rzeczy w pokoju Javiera. Wypełniony jest pudełkami, wygląda na to, że jest spakowany, żeby odejść.
Czy on planuje wyprowadzkę?
Nie chcesz go bardziej wystraszyć i decydujesz się podejść do tego łagodnie.
Javier, wyprowadzasz się?
Jawi, nie. Tak, przepraszam. Dlaczego? Co się stało? Javier milczy i patrzy na boki. Wiedziałem, że coś jest nie tak, kiedy nie odebrałeś mnie ze szkoły.
Dlaczego nie nas opuszczasz, Javier?
Ja mam inną pracę, w której muszę podróżować. Nie, nie pozwolę ci odejść.
Brian ma rację, nadal jesteś fatalny w poszukiwaniu pracy. To coś innego, prawda?
Nie rozumiesz. Muszę odejść. Nie, dlaczego uciekasz? Brian znowu szlocha i chwyta Javiera za ramię.
Proszę, nie rób tego, Javier. Jesteś najlepszą rzeczą, jaka mi się przydarzyła. Mam na myśli Brianowi.
Wiedziałem, że tak będzie.
Byłeś naszym świątecznym cudem. Proszę, nie odchodź.
Ukrywasz twarz na jego klatce piersiowej i powstrzymujesz łzy. Javier obejmuje ciebie i Briana. Może o to chodzi, Javier. Potrzebują cię, znalazłeś swój cel, chronić i opiekować się nimi.
Proszę, nie zostawiaj nas.
Nie zostawię. Naprawdę? Z ręką na sercu.
Przestraszyłeś mnie, tak bardzo się bałam ja.
Javier gładzi cię po plecach, gdy rozklejasz się na jego klatce piersiowej. Czujesz, jak całuje cię w czoło, zdajesz sobie sprawę, że twoje uczucia do niego mogą być czymś więcej niż tylko przyjaźnią.
Zastanawiam się, co on do mnie czuje. Czy wie, że go lubię?
Chyba muszę się rozpakować.
Pomożemy ci.
Tak, ty sobie usiądź i zrelaksuj się, Jawi. Bierzesz dzień wolnego, aby pomóc Javierowi się rozpakować. Ciocia Becky stoi w drzwiach i narzeka na hałas.
Wszystkie te łzy na nic, co? Przestań, ciociu Becky. Cieszę się, że Javi ma się dobrze. Nie jesteś zbyt zaangażowana.
Razem z Javierem rumienicie się jednocześnie. Nie możesz uwierzyć, że powiedziała to w jego obecności. Naprawdę powinna pomyśleć, zanim coś powie. Po rozpakowaniu ostatniego pudełka przytulasz Javiera na pożegnanie i idziesz do swojego mieszkania. Masz tam inne obowiązki.
Słońce zachodzi. To był dla ciebie długi dzień, ale naprawdę chcesz go znowu zobaczyć, więc zapraszasz Javiera na kolację. Zdajesz sobie sprawę, że nawet Brian by tego chciał. To jest pyszne, Becky jest świetnym kucharzem.
To jedzenie na wynos, głuptasie.
W samym środku waszego mini spotkania dostajesz wiadomość. Przeczytaj to, zignoruj. Twoja ciekawość jest silniejsza. Sięgasz po telefon, to wiadomość od Ryana.
Ryan? O czym on chce rozmawiać?
Dyskretnie zerkasz na telefon.
Hej, żadnego Instagrama podczas jedzenia. To z pracy ciociu Becky.
Wszystko w porządku, nie dotknęłaś swojego jedzenia?
Lubię moje jedzenie w temperaturze pokojowej w przeciwieństwie do was, zwierzęta.
Podczas gdy reszta jest zajęta jedzeniem, czytasz wiadomość od Ryana. Hej, dlaczego nie jesteś dziś w pubie? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Nadal stalkujesz moje zdjęcia?
Niemożliwe, kiedy polubiłam jego zdjęcie.
Wszystko w porządku?
Oczywiście.
Ponownie sprawdzasz profil Ryana, aby zobaczyć, czy polubiłaś jedno z jego zdjęć, te z imprezy dobroczynnej.
To musiało stać się przypadkowo, kiedy weszła ciocia Becky.
Chcesz się zapaść pod ziemię, tracisz apetyt i tylko czekasz, aż ten dzień się skończy.